Hej, witajcie w moim nowym filmiku. Dziś przygotowałam dla Was tag, mój ulubiony, który krąży po YouTubie i to jest tag, co jest w mojej torebce. Słuchajcie, ja bardzo lubię patrzeć na to, co dziewczyny mają w swoich torebkach, dlatego dzisiaj sama będę Wam pokazywała, co się mieści w mojej torbie. Zacznę od tego, że pokażę Wam, jaką mam torbę. Aha, może dodam jeszcze, że ta torba jest w stanie nienaruszonym. Wróciłam z pracy, postawiłam ją i teraz na spontanie nagrywam Wam filmik. Więc tak, torba właśnie mi się rozpięła. Wygląda tak, jest to torba, którą już na pewno widzieliście w moich zakupach. Jest to taki wielki, kurczę, aż mi cały zasłania shopper, którego kupiłam w Pull&Bear na przecenie za 39 zł. Ma on tutaj taki zatrzask i to jest w zasadzie jego całe zamknięcie tej torby, bo nic więcej tu nie ma. Jest jeszcze taka mała kieszonka na zamek, więc fajnie, bo gdyby jej nie było, to już byłaby katastrofa. To ta torba, nie wiem, chyba faktycznie byłaby do noszenia chleba i ziemniaków. I teraz zacznę Wam, słuchajcie, wyciągać wszystko po kolei, co się tam mieści. Pierwsze, co mi wpadło w ręce, to jest kosmetyczka. Słuchajcie, ta kosmetyczka jest mega zniszczona, bo ona już ma, ojej, ja nie wiem, chyba ze 2-3 lata. Noszę ją codziennie w torbie. Kupiłam ją w H&M-ie na promocji za chyba 10 zł. Jeżeli chodzi o jej zawartość, to ja Wam teraz nie będę tego pokazywała, bo to chyba w sumie nie jest filmik o tym. Powiem Wam tylko tak. Codziennie rano po wykonaniu makijażu wkładam do niej wszystkie kosmetyki, którymi się malowałam. Co wcale nie znaczy, że ja się w ciągu dnia poprawiam i ich po prostu używam na co dzień, tylko po prostu, słuchajcie, tak się przyzwyczaiłam, że je wszystkie tu wkładam i wkładam do torby. Jest to naprawdę ciężkie, nie wiem po co to noszę, no ale mam, no to mam, to pokazałam, tak? O to w tej chodzi. Kolejnym, słuchajcie, rzeczą jest Holinex. Mam chore gardło, pewnie to słychać, więc noszę sobie Holinex aktualnie. Chyba tam już jest w ogóle pusto w tym pudełku, muszę sprawdzić, bo może ja noszę w ogóle puste pudełko. Kolejną rzeczą są gumy. Gumy Orbit mam również zawsze w torebce. Te zielone albo jakieś tam, jakie mi się tam chce. Kolejną rzeczą są okulary. Okulary to są okulary korekcyjne, minus pół, minus pół, do komputera, do pracy z komputerem. Czasami również, znaczy czasami noszę, ale powinnam zawsze nosić do czytania. Także okulary. Kolejną rzeczą jest parasol. Parasol taki zwykły tam za 10 zł na promocji kupiony w Rossmannie. Słuchajcie, ja nie lubię moknąć i parasol noszę praktycznie zawsze. Czy jest lato, czy jest jesień, czy jest zima. Zawsze, obojętnie czy mam tą torbę, czy mam jakąś mniejszą torebkę. Przeważnie, no zawsze parasol jest ze mną, tylko słuchajcie, problem jest taki, że ten parasol jest naprawdę ciężki. On jest tak ciężki, że sama torba chyba tyle nie waży, co ten parasol. Kolejną rzeczą jest Tutaj zanim wyciągnę tą dużą kosmetyczkę, chcę Wam jeszcze pokazać. Mam tutaj coś z boku. A, tutaj są ładowarki. Jedna ładowarka jest do mojego telefonu, który noszę na co dzień, a druga to jest taka ładowarka do drugiego telefonu, którego nie noszę na co dzień, no ale chyba nie wiem, chyba zapomniałam wyciągnąć tej ładowarki, nie wiem właśnie. Kolejną rzeczą jest takie opakowanie na okulary słoneczne. To opakowanie kupiłam na Allegro za 14 zł. Z przesyłką wyszło mi tam 20 chyba 5, 24 zł. Słuchajcie, ja się dziwię, że ja nigdy wcześniej nie wpadłam na to, że można sobie kupić po prostu pudełko do okularów, bo zawsze te okulary mi w tej torebce, słuchajcie, albo je zgniotłam, albo uderzyłam gdzieś torebką, albo usiadłam na tą torebkę i te okulary mi się niszczyły. Teraz, słuchajcie, to jest takie tekturowe, twarde, że im się naprawdę nic nie stanie, na pewno w tym opakowaniu. Okulary Wam też pokażę. Okulary mam takie. Są to okulary z nowej kolekcji H&M-u. One kosztowały chyba 39 zł. Także takie okulary sobie noszę. To pudełko jest jeszcze fajne, bo ma taki, słuchajcie, tutaj haczyk. Jak ktoś ma miejsce, na przykład ma więcej przegródek w torebce, to może sobie po prostu te okulary zaczepić i już w ogóle nie będzie ich szukał. Okulary, okulary. A, i została mi właśnie ta kosmetyczka, o której Wam wcześniej mówiłam. No takiej mi raczej nikt nie wyciągnie z tej torby, nawet jakby bardzo chciał, bo jest ona wielka, jest ona też ciężka, właśnie nie wiem, co ja tam mam, muszę zobaczyć. Także ta kosmetyczka, ją kupiłam sobie w Hebe za chyba 14 zł na promocji, wszystko 14 zł, no ale tak wyszło, 14 zł kosztowała. I teraz co ja tutaj mam? Mam moją wodę toaletową, którą już też widzieliście, z Zary, Amber i Vanilla. Psikam się nią dalej, słuchajcie, bardzo intensywnie, więc była ulubieńcem lutego, na pewno też będzie teraz moim ulubieńcem. I chyba dopóki się nie skończy, to ona będzie moim ulubieńcem. Kolejną rzeczą jest, słuchajcie, chusteczki i takie bez opakowania, ale są czyste. Słuchajcie, nie wiem, wrzuciłam sobie je chyba do tej kosmetyczki, że w razie potrzeby, żebym nie musiała ich po prostu szukać. Kolejną rzeczą są, słuchajcie, dwa takie dropsy z Lidla. To są takie, wiecie co, ala Mentosy. Ostatnio była promocja za 99 groszy i kupiłam ich chyba z 5 i tak sobie je noszę. W kosmetyczce. O, i też mam z Lidla batonika. Lubię te batoniki, kupuję je często, chyba kosztują 60 groszy, tak mi się wydaje. Albo z Tesco, nie wiem skąd on był, ale kosztował chyba 60 groszy. Także słuchajcie, ja te batoniki wcinam, ja je lubię. To jest akurat malinowy, także najlepszy smak został mi. No i ostatnia rzecz to jest to, co Wam mówiłam wcześniej, to jest właśnie portfel. Portfel to jest taki, wiecie, wężowy. Kupiłam go, już jest tak zniszczony, kupiłam go chyba ze 3 lata temu w Stradivariusie. Kosztował wtedy 29 zł i myślę, że w tym roku też się udam do bo muszę już go wymienić, i też się udam do Stradivariusa po portfel. Ja, słuchajcie, bardzo lubię portfele ze Stradivariusa, bo to nie jest mój pierwszy portfel. Torebki też lubię, także myślę, że się muszę tam chyba przejść, bo dawno nie byłam i zobaczyć, co mają. Może trafię na jakieś promo.
No i puste. Nic tu więc nie ma, chociaż i tak było dużo napakowane, jak teraz tak patrzę. I słuchajcie, została tam nam ta mała kieszonka. Zaraz zobaczymy, co tutaj jest. Pierwsze, co Wam wyciągnę i pokażę, to Wam tyłem pokażę, żebyście nie widzieli żadnych moich tutaj danych. To jest taka karta, słuchajcie, ja tą kartą się odbijam, jak wchodzę do pracy, muszę się odbić, jak wychodzę. Mam ją tutaj w tej kieszonce małej, bo zawsze wiecie co, mam z nią problem, szukam jej w tej torebce, a nie chcę robić korka na bramie, więc trzymam sobie w tej małej kieszonce. Kolejną rzeczą dwa długopisy. Dwa nowe długopisy. Jakby się jeden wypisał, to mam zawsze drugi. Klamerkę. Często spinam włosy w pracy, więc noszę takie klamerki. Kupuję je w Rossmannie za 3,90 za dwie sztuki. Bardzo je lubię. Są idealne do moich włosów. A, no i gumki. Dwie gumki. Szukam w domu gumek, mam dwie w torebce. Pewnie dołożę niedługo trzecią i czwartą, bo tak robię przeważnie, a potem właśnie znajduję, słuchajcie, w tej kieszonce wszystkie gumki, które kupuję. Też są zresztą z Rossmanna, jakieś tam za 3,90 chyba 10 sztuk, czy jakoś tak. O Jezu, kolejną rzeczą, słuchajcie, jest pendrive. Mój służbowy pendrive, którego miałam już oddać dawno. I teraz mi się właśnie przypomniało, więc no oddam go w poniedziałek, spoko. Bo nic już teraz nie zrobię, jest sobota. Kolejną rzeczą... A, wiecie co? A to nie wiem, co to jest. Może ktoś wie? Słuchajcie, wyrwałam to z gazety, nawet nie przeczytałam, co to jest, tylko to był jakiś taka trochę medyczna gazeta ogólnie i to był chyba jakiś... Tak, to była medyczna gazeta. I to jest chyba jakieś lekarstwo na przeziębienie, ale ja nie jestem w ogóle, słuchajcie, nie jestem pewna, w ogóle nie wiem, nie przeczytałam, szczerze mówiąc, to jeszcze kawałek gazety, bo tak wyrwałam z tej stroną, z tą stroną. I wydaje mi się, że to jest na przeziębienie, bo tu jest jakiś pomarańcz, jakaś cytryna namalowana, ale sama nie wiem, muszę to wygooglować, zanim to wypiję. I, a, telefon. Telefon jak telefon, słuchajcie, mega brudny, o Jezus, muszę ten wyświetlacz, skorzystam z okazji, że jest sobota i wezmę się za czyszczenie tego telefonu w końcu. I co ja tu mam jeszcze? Ostatnia rzecz. To wiecie co, to ja nie wiem, co to jest, to jest jakiś akumulator od czegoś, taki mały. Od aparatu chyba, ja chciałam kiedyś go dokupić, tak sobie na wzór nosiłam, nosiłam, nosiłam i nie wyciągnęłam i dlatego go mam w tej torebce, no ale teraz będzie okazja się go pozbyć, bo po co ja go w sumie noszę, jak ja go już nie potrzebuję. Pusto. Słuchajcie, ta torebka sama jest naprawdę taka lekka, że można w niej naprawdę... Ona nic nie waży, totalnie. To wszystko to, co wyciągnęłam, to tutaj waży chyba ze 3 kilo, a tu teraz sama torebeczka jest jak najbardziej bardzo fajna, wygodna, leciutka, idealna na co dzień. Także słuchajcie, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i zapraszam do kolejnego. Do zobaczenia, hej!